Hej, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, a raczej daily vlogu, takim pogadankowym, bo właśnie ostatnio mnie prosiliście, żebym nagrała w końcu jakiegoś vloga, bo dawno nie było i miałam kogoś pozdrowić jeszcze w tym vlogu, ale zapomniałam, kogo mam pozdrowić. Wiecie, nie pamiętam wszystkich ników, a dużo osób prosi, żebym pozdrowiła kogoś na filmiku, dlatego pozdrawiam wszystkich, którzy do mnie pisali na Snapchacie i na Instagramie, bo naprawdę nie jestem w stanie wszystkich zapamiętać. A dosyć dużo osób ostatnio do mnie pisze, także zapraszam, jak ktoś jeszcze by chciał do mnie napisać, bo odpisuję każdemu. Znaczy staram się odpisywać każdemu i raczej tak jest, wtedy kiedy mam wolną chwilę. No i co, ja wstałam dzisiaj przed 7, ponieważ mój tata pojechał właśnie busem do Krakowa i z Krakowa leci z powrotem do Anglii. Musiałam wstać wcześniej, żeby się oczywiście z nim pożegnać. I teraz dochodzi godzina 8, jest w ogóle poniedziałek 31 października, bo nie powiedziałam na początku. I dochodzi godzina 8. Ja za chwilę wychodzę, ponieważ jadę na jazdy, bo mam od 11 do 13. We środę mam już egzamin praktyczny, dlatego właśnie mam jeszcze takie 2 godziny dzisiaj i godzinę we środę do wyjeżdżania. Nie jeździłam już prawie 3 tygodnie, także trochę się boję, że sobie zapomniałam, jak się jeździ autem w ogóle. Także mam nadzieję, że dzisiaj dobrze mi pójdzie, bo jak będzie mi źle szło, to się załamię, bo jak we środę jest egzamin, to już dużo się nie nauczę, prawda? A najgorsze dla mnie to chyba jest parkowanie. Także muszę sobie to dzisiaj z instruktorem potrenować. No i ogólnie u mnie nic ciekawego się nie dzieje, wiecie, uczę się, jest tyle nauki w tym tygodniu, to będzie jakaś masakra, bo mam ten egzamin na prawo jazdy, mam jeszcze 2 klasówki i w piątek mam jeszcze konkurs ortograficzny, także też muszę się do niego pouczyć. Dlatego ja za chwilę będę właśnie wychodzić na autobus, bo mam o 8:30. No i pewnie odezwę się do Was potem, bo na razie to będę się ubierać i tyle. I będę jechać autobusem, także nic za wiele Wam pewnie nie pokażę. I jeszcze zapomniałam wspomnieć o jednej rzeczy, bo nagrywam telefonem, także musicie mi napisać, czy jest dobra jakość telefonu, ponieważ właśnie chciałabym nagrywać vlogi z telefonu i to by było dla mnie duże udogodnienie. Lustrzanka, wiecie, jest duża, ciężka i ciężko się nią nagrywa vlogi. Także jeżeli jest dobra jakość, to mi napiszcie, czy mogą być po prostu takie vlogi, filmiki z telefonu. Jeśli tak, to będzie ich więcej po prostu. Właśnie przed chwilą wróciłam do domu, jest strasznie zimno na polu i w dodatku jeszcze musiałam godzinę czekać na autobus, bo oczywiście 2 autobusy nie przyjechały. Miał być o 13:35 i o 13:50, ale nie przyjechały nie wiadomo czemu i musiałam godzinę czekać. I widać po mnie, bo jeszcze mam czerwony nos, że jest mega zimno, po prostu myślałam, że już zamarznę tam. Na jazdach było dzisiaj bardzo fajnie. Bardzo fajny pan instruktor mi się trafił, który po prostu był taki miły i w ogóle. Także przyjemnie mi się z nim jeździło, nie byłam zestresowana, bo wiecie, jak czasem są tacy poważni instruktorzy, to człowiek jedzie taki spięty i w ogóle. We środę mam jeszcze godzinę właśnie do wyjeżdżania przed egzaminem.
I już powoli będę się stresowała. Dzisiaj parkowanie mi dobrze wychodziło, ruszanie z ręcznego też, także no, jeszcze ta godzinka we środę, no i mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Tak jak Wam wcześniej wspominałam, dajcie mi znać w komentarzach, czy mogą być takie vlogi z telefonu. No i teraz co? Nic nie będę takiego wiele robiła, będę się uczyć za niedługo, ale najpierw trochę odpocznę i poczytam sobie książkę. Wczoraj późnym wieczorem właśnie zaczęłam czytać tę książkę, którą dostałam od dziewczyn na osiemnastkę. Już Wam ją pokazywałam w ostatnim filmie. I co jest fajne w tej książce, to jest to, że rozdziały są tak jakby podzielone, że raz narratorem jest dziewczyna, a raz narratorem jest chłopak, ale więcej nie będę Wam zdradzać, żeby nie spoilerować za bardzo. W ostatnim filmie Wam mówiłam, że autorką jest Colleen Hoover, ale zauważyłam, że drugą autorką tej książki, czyli współautorką, jest jakaś Tarryn Fisher, czyli ta książka jest napisana przez dwie osoby. Oczywiście będzie recenzja chyba na blogu, a może i nawet w filmie, jak skończę czytać. Myślę, że dosyć szybko ją przeczytam, bo takie książki mnie z reguły wciągają, bo są takie młodzieżowe, są napisane takim fajnym językiem, także myślę, że szybko ją przeczytam i na pewno taka recenzja się pojawi. Myślałam też nad tym, czy nie zrobić jakiegoś live'a na kanale, bo mam już laptopa. Tyle, że nie wiem, czy ta kamerka, która jest w laptopie, jest wystarczająca, bo jak będzie kiepski obraz, to nie będzie się to fajnie oglądało. I nie mam też takiego zewnętrznego mikrofonu, także no nie wiem, zastanowię się jeszcze nad tym. Może po prostu zrobię takiego próbnego live'a i wtedy zobaczymy, jakby to wyszło. Jak będzie kiepsko, to nie będę takich live'ów robić, a jak będzie w miarę przyzwoicie, w miarę jakoś będzie ok i jakoś będzie się to oglądało, to wtedy będę robić takie live'y w weekend czy w piątek wieczorem. Jeszcze się zastanowię, bo w tygodniu wiadomo, nie ma czasu na takie rzeczy, bo jest bardzo dużo nauki. No, dlatego staram się teraz ogólnie filmy w wolnym czasie tylko w piątek nagrywać albo w weekend i tak, żeby to przez weekend obrobić i po prostu albo w niedzielę dodać, albo w tygodniu, bo w tygodniu to naprawdę się nie wyrabiam, bo dosyć późno wracam. Także to by było na tyle w tym daily vlogu. Był on taki pogadankowy, no ale na moim kanale to głównie jak będą się pojawiać vlogi, to będą tylko takie daily vlogi pogadankowe, bo nie mam nic ciekawego po prostu do pokazywania. Teraz będę, tak jak mówię, czytała sobie książkę i potem będę się uczyć. No i tak spędzę ten dzisiejszy dzień. Także to by było na tyle. Zapraszam na moje social media, na Instagrama, na Snapa, na grupę na Facebooku. Koniecznie zajrzyjcie, bo jest Was tam mało w porównaniu do tej ilości, co jest na YouTubie, także zapraszam Was serdecznie. No i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!